Jesteśmy na świeżo po spotkaniu.
Po walnym zgromadzeniu, pierwszym walnym zgromadzeniu Polskiej Izby Konopi.
I jakie wnioski? Jakie osiągnięcia?
No przede wszystkim zebraliśmy wystarczającą liczbę deklaracji, która uprawnia nas do tego, żeby tą izbę powołać. Więc to jest pierwszy sukces, czyli teraz czeka nas przeprawa w K R S-ie z zarejestrowaniem tego podmiotu. No a potem już tylko walka jako izba o dobro konopi w Polsce i o dobro rynku, naszego wspólnego dobra w sumie.
Szukacie prezesa Izby.
Tak, będziemy za trzy miesiące, jak się już ukonstytuujemy, będziemy działać, będziemy szukali, będziemy szukali po prostu zarządu, czyli, czyli osoby, które nas będą reprezentować.
Czy takie wymagania?
W ciągu trzech miesięcy spodziewam się, że ogłosimy konkurs, ustalimy warunki. Na pewno ta osoba musi nas, musi rozmawiać takim językiem, w jakim się rozmawia w parlamencie i musi znać to środowisko, więc będziemy szukali osoby, która ma doświadczenie w budowaniu tego typu izb gospodarczych w Polsce. I taką osobę będziemy chcieli, żeby, żeby po prostu prowadziła dalej tą organizację.
Dlaczego warto należeć do Izby?
Dlatego, że izba chroni, izba radzi, izba nigdy cię nie zdradzi. <laughs> Nie no, dlatego, że po prostu już jest potrzeba obrony nas jako przedsiębiorców na tym rynku. Już jest ten moment, kiedy powinniśmy mówić jednym głosem, kiedy, kiedy to, co nas dotyczy, czyli na przykład kształt obecnych ustaw, musimy na to wpływać, bo bezpośrednio nas jako przedsiębiorców w tej branży to dotyczy, zwyczajnie. Więc samo uczestnictwo w Izbie powoduje to, że wywieramy lepszą presję na rząd, większą presję na rządzących, bronimy razem swoich interesów, wzajemnie się edukujemy i, no i wychodzimy z naszą inicjatywą na zewnątrz, wzajemnie się wspieramy.
Jakie są największe problemy dzisiaj wśród przedsiębiorców w branży konopnej?
Niestabilność, niestabilność, nie wiem, nie wiemy, na czym stoimy. Ustawy są niejednoznaczne. Przedsiębiorcy, chociażby kwestia akcyz, kwestia stosunku państwa do C B D, do produktów C B D, to wszystko trzeba doregulować. To są właśnie najbliższe zadania, które, które po prostu są przed nami, czyli doregulować wszystko to, co, co jest związane z rynkiem konopnym.
Co należy zrobić, żeby zapisać się do...
Żeby zapisać się do Izby, należy wypełnić deklarację do ściągnięcia na stronie, zapoznać się ze statutem, podpisać wszystko i niestety wysłać nam to pocztą. Takie są warunki, takie są warunki ustawowe po prostu. No i tyle, jest się na razie członkiem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.